Cześć!
Witamy Was na corocznym wycinaniu dyń z Karolinami.
Tak, dzisiaj podejmiemy się trochę mniej tradycyjnych wzorów na dyniach i będziemy rozmawiać o jesieni, naszych ulubieńcach i nieulubieńcach.
Tak, także wszystkie jesieniary i nie tylko zapraszamy do oglądania.
Czyli my. <laughs> Tak. Jak widzicie, mamy dwa piękne okazy. Nabiegałyśmy się za nimi, ale udało się.
Kamienie się nabiegają.
<laughs> Tak. Mamy ze sobą wszystkie potrzebne narzędzia. Ja nawet mam gumkę do włosów, jakby mnie włosy zdenerwowały. I może pokażemy, co przygotowałyśmy z narzędzi. Bo widzę... Jezu, ja nie wzięłam łyżki. <laughs>
Aha, łyżka się przyda.
No, bardzo.
Więc co? Mamy ze sobą różnego rodzaju noże, bo nigdy nie wiadomo, jaki nóż będzie odpowiedni do dyni.
Tak.
Chyba w zeszłym roku już doszłyśmy do jakichś refleksji, ale nie wykorzystałyśmy ich, bo się nie przygotowałyśmy. <laughs>
Zapomniałyśmy. Znaczy ja pamiętałam, że takie małe noże się najbardziej przydawały, ale o łyżce zupełnie zapomniałam.
No.
I nie wiem, z jakiego powodu wzięłam ze sobą nożyczki.
Też nie wiem. Może się przydadzą.
Ale może tak. Poza tym...
Poza tym mamy jakieś takie markery, żeby sobie mniej więcej zaznaczyć, co chcemy wyciąć. I mamy też obrazki znalezione w internecie, które będą naszą inspiracją.
Tak. Ja podejmę się wycinania jakichś niebopodobnych wzorów.
A już chcesz zdradzić od początku?
No, tak myślę, czy nie?
Okej.
<laughs>
A ja będę szła w kierunku jakiegoś zwierzątka, zobaczymy, czy to się uda.
Tak.
Także jeżeli chcecie nam w tym towarzyszyć w swoich domach, to zapraszamy i myślę, że należy wycinanie dyń zacząć od wycięcia tej góry, nie?
Tak, chyba.
Chyba tak.
<laughs> Dobra, to spróbujmy i zaczniemy wycinać i w międzyczasie będziemy opowiadać sobie o swoich jesiennych ulubieńcach. Ja sobie tylko muszę tu włączyć nasze pytania. Dobrze, więc pierwsze bardzo ogólne pytanie. Jaka jest Twoja ulubiona rzecz w jesieni? <laughs>
Ulubiona rzecz w jesieni. Wydaje mi się, że kolorystyka, jeżeli mogę tak powiedzieć. Podobają mi się najbardziej kolory przyrody, bo jednak myślę, że wszyscy zgodzą się, <laughs> że przynajmniej tutaj w naszej strefie klimatycznej jednak jesień jest najbardziej taka malownicza, prawda? Jeżeli oczywiście zakładając, że czasami świeci słońce, no bo z tym to też różnie bywa. A twoja?
Moja ulubiona rzecz... Chyba ubrania, jakie się nosi jesienią. Nie wiem, może to jak takie płytkie, ale chyba jednak jesienna garderoba, czyli swetry, ale nie za grube kurtki. W sumie jest duża dowolność, także pogoda się zmienia z dnia na dzień. Wychodzisz, jest zimno, wracasz, jest ciepło. No, chyba to najbardziej lubię, ale jest to też jednocześnie najbardziej frustrujące.
O. <laughs> Dobra. Coś się udało.
Tak. Oj, dobra, ja pościągam chyba...
No właśnie, już tak patrzyłam, mój zegarek zaraz będzie cały w dyni, także chyba akcesoria biżuteryjne się nie nadają do tego.
Uch, wszędzie dynia. Dobra.
No słuchajcie, udało nam się, nie było łatwo, udało nam się zrobić przykrywkę.
Przyszedł. Tak, przyszedł czas na następny krok.
Tak i będziemy teraz sobie tutaj rysować te nasze wzory do wycięcia.
No niestety ja już zaczęłam <laughs> wybebeszać dynię, no ale...
Też chyba warto jest znaleźć odpowiedni taki najładniejszy punkt, nie?
Tak, no ty na pewno musisz uważać na tą stronę. Boże, przepraszam, macham wam tu rękami z tymi włosami ze środka dyni.
Profil. Ta dynia ma taki profil. Ja nie wiem. <laughs> Dobra, po prostu będzie na środku chyba. Nie ma chyba innego wyjścia. Czy może z tej? A nie, chyba z tej strony. No słuchajcie, my już się trochę zmęczyłyśmy, bo żeby naprawdę wyciągnąć całe wnętrzności tej dyni, to trzeba się napocić.
Tak.
Karolina już związała włosy z wrażenia.
Tak, tak.
Ale przeszłyśmy do kolejnego etapu, to znaczy będziemy wycinać nasze wzory. W sumie nie wiem, czy to pokazywać.
Tak.
Dobra, może pokażę.
Ja już 13 razy swój wzór zmieniłam, jeszcze pewnie go zmienię z 5.
Mój trochę się starł, więc no pewnie i tak tego nie widać. W każdym razie jakiś szkic mamy.
Tak, już mamy...
Także do dzieła.
Zabieramy się. Tak. I kolejne pytanie na naszej liście to jest ulubiony jesienny drink, napój, powiedzmy.
Aha, coś takiego.
Coś takiego.
No myślę, że wszyscy czekają na odpowiedź Pumpkin Spice Latte.
Ode mnie takiej odpowiedzi nie usłyszycie.
Nie, chodzi mi o to, że ja nie wiem, po prostu to jest tak memowy napój, że nie wiem, wszyscy o nim gadają.
Tak.
W sumie dobrze dla Starbucksa, <laughs> no bo mają tego jakąś darmową reklamę. Ja muszę przyznać, że też wpadłam właściwie w sidła tego marketingu, bo nawet Po prostu jakoś bardzo chciałam tego spróbować, nie? Żeby wiedzieć, o co w ogóle chodzi w tym pumpkin spice latte.
Mhm. Tak.
No i akurat tej jesieni zdarzyło mi się 2 razy aż ten napój wypić. Nie powiem, żebym tak często w ogóle chodziła do tego typu kawiarni.
Sama sobie lubisz kawki robić, nie?
No ale jakoś tak wyszło i cóż, moja recenzja jest taka, że jest to ciekawy napój, bo to tak naprawdę jest taka kawa z mlekiem, czy tam innym zamiennikiem mleka, z takimi przyprawami korzennymi. Ja tam osobiście smaku dyni nie czuję, no bo dziwne by było pić kawę o smaku dyni tak naprawdę.
No bo to jest, ale to jest pumpkin spice, prawda? A nie, no.
Tak, więc jakieś takie są przyprawy po prostu.
Tak.
I muszę przyznać, że przez tam połowę tego napoju jest wszystko okej, ale na koniec to jest tam cały ten po prostu słodycz osiada na dół i już od połowy naprawdę nie da się tego pić, jeżeli, nie wiem, nie jesteście uzależnieni od cukru maksymalnie, nie?
Na dnie. Mhm. Mhm.
Bo nawet dla mnie, która uwielbia wszystko co słodkie, to jest jakby nie do przejścia.
No właśnie, ja piłam to raz w życiu. Ojej, wszędzie mam te włosy od dyni. I nie wiem, dla mnie to był deser po prostu, to nie jest kawa.
No właśnie, właśnie.
To jest deserek, ale no jest smaczny, myślę, że raz na jakiś czas, czemu nie. Natomiast
Ale to jest, wiesz, tylko limitowany napój, no bo wiesz, za miesiąc czy tam za dwa się już tego nie napijesz.
tak. Już się nie napiję, tak. Ale na pewno można sobie kupić jakąś mieszankę podobną na chatę i
Nie no, ale tak naprawdę nawet te świąteczne napoje są też identyczne, no bo masz przyprawy korzenne i co?
no. Tak, dokładnie.
Takie pierniczkowe wtedy. No ja muszę przyznać, że jestem większą fanką tych takich właśnie piernikowych latte, jak są w tych wszystkich kawiarniach w grudniu. To, co sobie lubię dać.
Wypić, no.
Urodzinowo.
A ja powiem szczerze, że jesienny napój, który bardzo lubię, to jest oczywiście wino, to wiadomo, na pierwszym miejscu.
Wino?
Raczej nie grzane, chociaż zdarza mi się, ale to nie jest coś.
Ja lubię grzane wino, ale też bardziej w grudniu.
No tak, to jest bardziej świąteczny napój, drink. Ale jeżeli chodzi o takie napoje niealkoholowe, to ja bardzo lubię herbatę z mięty pić, jak jest jesień, także no.
Z mięty?
<laughs>
Ale przecież to jest takie dla mnie wychładzające wręcz.
A ja lubię herbatę z miętą, z miodem, albo tam z jakimś syropem z agawy, czy co tam akurat mam w domu. I no nie wiem. To jest tak.
Okej, szanuję to.
No właśnie, mi drinki nie smakują, jak jest zimno, to jest problem. Wiem, że dużo ludzi pije też w sumie w okresie świątecznym gin, prawda? Albo jakieś takie te, jak się nazywają?
Ja nie.
Te Baileys? Baileys? Bailey?
Likiery?
No właśnie, tak, dokładnie. Ale jakoś to też nie jest moja ulubiona rzecz. Chociaż kiedyś u ciebie chyba to piłam też.
Co?
Dobra, no? Albo nie? To nie u ciebie?
Nie przypominam sobie.
Tak mi się kojarzyło, ale widzisz, może coś pomyliłam.
No dobrze, a jakieś jesienne jedzenie?
Ja odkąd właściwie tylko się zaczęło robić trochę zimniej, to odpaliłam zupy kremy. Już muszę przyznać, że akurat z dyni sporo zup robiłam.
Mhm.
Poza tym jak nie mam dyni albo nie chce mi się babrać z właśnie tym całym <laughs> dyniowym interesem, no to robię taką samą w sumie zupę krem z marchewki z imbirem.
Z tym, co teraz robimy. Tak.
No ja jestem fanką. Ogólnie zupa krem ze wszystkiego na jesień to jest mój go-to.
No u mnie w domu to mój partner robi zupę z dyni, ja nie robię, bo mi się nie chce nigdy właśnie bawić z dynią. A moją ulubioną zimową zupą jest chyba zupa ogórkowa.
Wow!
No kochani, udało nam się przetrwać wiercenie, <laughs> więc wracamy do Was. Już Karolina tutaj w zasadzie skończyła. Ja, jak widzieliście, miałam mały wypadek ze złamanym nożem.
No, także mogło być niebezpiecznie, więc oczywiście uważajcie i nie róbcie tego w domu.
Nie róbcie tego w domu. A już na pewno jak jesteście, wiecie, nieletni, to nie bez nadzoru rodziców. <laughs> Proszę się nie bawić nożyczkami, w ogóle ostrymi przedmiotami. No.
No i co? Jeszcze nam został chyba ostatni temat do omówienia jesienny, to znaczy ulubione jesienne programy lub filmy.
Tak.
Masz jakichś faworytów?
Znaczy wiesz, ja jestem nudna. Ja lubię sobie obejrzeć wszystkie stare bajki Disneya, jak jest zimno, ciemno i w ogóle ohydnie. Oczywiście Harry Potter, wiadomo.
No właśnie tak myślałam, że powiesz Harry Potter, bo też sprawdzałyśmy jeszcze, żeby się zainspirować jakimiś internetowymi zestawieniami najlepszych filmów jesiennych i wszędzie był na pierwszym miejscu Harry Potter, także ja się zgadzam.
Tak. Tak. Musi być. Musi być ten film. A ty?
No z takich filmów typowo halloweenowych to ja nie jestem, przyznam, fanką horrorów, ale jeżeli miałabym komuś polecić jakiś film taki do bania się, no to na pewno cała seria o Hannibalu myślę, że jest taka
Ja też nie. Mhm.
perfekcyjna. Chociaż nie wiem, to chyba jest horror, nie? Nie wiem.
No troszkę, znaczy na pewno jest straszny, więc...
Więc można się bać. A poza tym też mi najbardziej, jak tylko widzę takie kolorowe liście na drzewach, to od razu myślę o Kochanych Kłopotach, Gilmorkach.
A.
Ale wydaje mi się, że to mi się tak wryło w pamięć dlatego, bo tam jest ta czołówka, nie?
No.
Taka bardzo jesienna. Więc w sumie każdy odcinek wydaje się jesienny, bo oni tej czołówki właściwie nie zmieniają nigdy.
Tak.
Albo coś przekłamałam, ale wydaje mi się, że to tak właśnie jest na takich liściach jesiennych. No i wiadomo, że każdy serial taki gdzie jest osoba, która idzie do szkoły albo na studia, to zawsze się zaczyna od początku roku szkolnego, nie?
Tak, tak.
Dlatego też Harry Potter mi się jesiennie kojarzy, no bo zawsze się zaczyna od tego, że idą do szkoły i jest jesień.
Oczywiście.
Więc to są nasze topki. Jak macie swoje rekomendacje, to czekamy na nie w komentarzach.
Ale wiesz co, mnie te listy, które sprawdzałaś i czytałaś tam te najpopularniejsze filmy, to mnie jednak zainspirowali i obejrzę to, masz wiadomość.
Tak, jaki to był jeszcze ten film? Listopad?
Słodki listopad.
Słodki Listopad. Podobno to jest najbardziej jesienny film, ale ja osobiście nie oglądałam.
Jeszcze był tak.
I Masz wiadomość i ogólnie wszystkie filmy z Meg Ryan i Tomem Hanksem. Także mamy co nadrabiać.
Przedstawiamy Wam efekt końcowy. <laughs> Niestety, no miałyśmy dzisiaj kilka problemów.
Kilka potknięć, ale wydaje mi się, że tego nawet nie zauważycie.
Tak.
Także dajcie znać, jak Wam się podobają nasze dynie. Jak myślicie, co to za zwierzę mi wyszło, bo sama nie wiem, ale postanowiłam dodać tutaj jeszcze takie rogi.
To są uszka.
A uszka, przepraszam. Ja chciałam tutaj tak dać trochę takiej, wiesz, grozy
Wygląda groźnie, tak.
do tego kotka.
No, moje niebo jest takie bardziej zimowe, powiedziałabym bożonarodzeniowe. I jeszcze jak na złość świeczka nie chce się w ogóle w środku rozpalić, tylko jakoś tak się tli bardziej, ale trudno, nic nie szkodzi. Zamienię na inną świeczkę. No i co? Mamy nadzieję, że też wycinaliście z nami dynię.
I koniecznie, jeżeli tak, to musicie się pochwalić waszymi efektami pracy.
Tak, a my wnioski mamy takie, że za rok zainwestujemy w profesjonalny zestaw do wycinania dyń. <laughs>
Tak, jakieś dłuto, jakieś szpikulce, bo no, można noże połamać w trakcie.
Ciężko.
Także mamy nadzieję, że zobaczymy się szybciej niż za rok.
No tak, <laughs> wypadałoby.
Chodzi mi, że w formie wideo.
Tak.
I zapraszamy do słuchania naszego podcastu Prawdziwe Zbrodnie. Cześć!
Do usłyszenia.